Nie lubię udawania. To jedno zdanie, wypowiedziane z chirurgiczną precyzją przez Dominikę Serowską, wystarczyło, by zburzyć medialny mit o sielankowej, patchworkowej rodzinie, którą tak bardzo próbuje się kreować w polskim showbiznesie. Jeśli liczyliście na to, że czas leczy rany, a Marcin Hakiel i Katarzyna Cichopek usiądą kiedyś przy wspólnym stole, dzieląc się opłatkiem, to obecna narzeczona tancerza właśnie wylała na tę nadzieję kubeł lodowatej wody. W najnowszym wywiadzie, który miał być spokojną rozmową o życiu, Dominika zrzuciła maskę dyplomacji i postawiła sprawę na ostrzu noża. Nie będzie zgody, nie będzie uścisków dłoni, dopóki ktoś nie stanie przed lustrem i nie powie głośno brutalnej prawdy. Zostańcie z nami, bo to historia o tym, jak nowa partnerka Marcina Hakiela wypowiada wojnę hipokryzji i stawia ultimatum gwieździe telewizji, której uśmiech zna cała Polska. Wszystko zaczęło się w poniedziałkowy poranek, ósmego grudnia, w programie OnetRano. Dominika Serowska, która szturmem wdarła się na salony i z osoby prywatnej stała się jedną z najbardziej wyrazistych postaci kolorowej prasy, usiadła w samochodzie Odety Moro. Prowadząca, próbując pełnić rolę mediatorki, zapytała o to, o czym wszyscy szeptali od dawna, czy istnieje szansa na ocieplenie stosunków z byłą żoną Marcina, Katarzyną Cichopek? Odpowiedź Dominiki była jak uderzenie batem. Na ten moment nie widzę takiej możliwości, oświadczyła bez mrugnięcia okiem. To wyznanie to coś więcej niż zwykła niechęć. To deklaracja, że w tym układzie nie ma miejsca na fałszywe uprzejmości. Serowska, która spodziewa się dziecka z Hakielem i szykuje się do ślubu, nie zamierza budować swojej przyszłości na fundamencie udawanej przyjaźni z kobietą, która złamała serce jej partnera. Ale dlaczego Dominika jest tak nieprzejednana? Klucz do zrozumienia tego konfliktu leży w słowach, które padły chwilę później. Celebrytka nie gryzła się w język, sugerując, że druga strona wciąż żyje w zaprzeczeniu. Jeżeli ktoś chce się godzić, to musi umieć przyznać się do pewnych spraw, a nie dalej iść w zaparte, że coś się nie wydarzyło, grzmi Serowska. To zdanie to bomba z opóźnionym zapłonem. O jakich sprawach mowa? O co dokładnie chodzi z iściem w zaparte? Dominika nie mówi tego wprost, ale między wierszami możemy wyczytać oskarżenie o kłamstwo dotyczące kulis rozpadu małżeństwa Marcina i Kasi. Przypomnijmy, że rozstanie tej pary w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było szokiem dla fanów. Idealny obrazek runął, a chwilę później Cichopek potwierdziła związek z Maciejem Kurzajewskim. Dominika zdaje się sugerować, że oficjalna wersja wydarzeń wciąż mija się z prawdą, a ona jako osoba ceniąca konkret nie zamierza brać udziału w tej maskaradzie.
Uważam, że pewne rzeczy muszą być klarownie postawione, dodaje, stawiając twarde warunki ewentualnego rozejmu. Dominika Serowska, choć w showbiznesie jest od niedawna, porusza się w nim jak wytrawny gracz, który nie boi się kontrowersji. Od samego początku swojej relacji z Marcinem Hakielem jasno komunikowała, że nie będzie tą grzeczną. W przeszłości sugerowała nawet, że to właśnie Katarzyna Cichopek miała blokować udział Marcina w Tańcu z Gwiazdami, co tylko dolewało oliwy do ognia. Teraz, w rozmowie z Odetą Moro, definiuje swoją wizję wzajemnych relacji w sposób, który może szokować zwolenników dyplomacji. Nie potrzebuję się przyjaźnić, bratać i prowadzić takich rozmów, ale wolałabym, żeby każdy po prostu żył swoim życiem i nie wchodził sobie w drogę, stwierdza. To brutalnie szczera definicja szacunku według Serowskiej. Szacunek to dystans. Szacunek to brak ingerencji. To jasny sygnał dla byłej żony, trzymaj się z daleka, a nie będzie problemów. Dominika nie chce być przyjaciółką byłej, chce być strażniczką spokoju swojej nowej rodziny, nawet jeśli oznacza to chłodną wojnę. Widzimy tu zderzenie dwóch światów. Z jednej strony Katarzyna Cichopek, zawsze uśmiechnięta, dbająca o wizerunek, unikająca publicznych konfrontacji. Z drugiej Dominika Serowska, surowa, bezpośrednia, nazywająca rzeczy po imieniu, która wprost mówi: nie lubię udawania. To starcie postaw jest fascynujące. Dominika zdaje się mówić głosem wszystkich tych, którzy mają dość pudrowania rzeczywistości na Instagramie. Jej słowa o konieczności stanięcia przed lustrem i przyznania się do winy są wyzwaniem rzuconym Cichopek. Czy gwiazda telewizji podejmie rękawice? Czy zdecyduje się na jakikolwiek komentarz, czy zgodnie ze swoją strategią przemilczy atak nowej partnerki byłego męża? Warto też zwrócić uwagę na kontekst, w jakim padają te słowa. Marcin Hakiel po burzliwym okresie odnalazł szczęście, spodziewa się kolejnego dziecka, planuje ślub. Dominika buduje z nim nowe życie, ale wyraźnie widać, że przeszłość wciąż kładzie się cieniem na ich codzienności. Serowska, broniąc Marcina i domagając się prawdy, staje się jego tarczą. To ona teraz rozdaje karty w mediach, to ona narzuca narrację. Jej udział w programach telewizyjnych i odważne wywiady pokazują, że świetnie odnajduje się w medialnej dżungli i nie pozwoli, by ktoś dyktował jej warunki. Słowa „może trzeba dojrzeć, może musi upłynąć czas” dają minimalną, wręcz mikroskopijną nadzieję na zmianę w przyszłości, ale ton wypowiedzi nie pozostawia złudzeń, na ten moment mosty są spalone, a po drugiej stronie rzeki stoi Dominika z pochodnią w ręku, żądając prawdy jako okupu za pokój. Czy ta otwartość i bezkompromisowość Dominiki Serowskiej wyjdzie jej na dobre?
Część odbiorców z pewnością doceni jej szczerość i odwagę w mówieniu tego, co myśli. Inni mogą uznać to za niepotrzebne pranie brudów i po konfliktu, który powinien wygasnąć dla dobra dzieci obu par. Jedno jest pewne, Dominika Serowska nie jest statystką w tym spektaklu. Jest główną bohaterką, która pisze własny scenariusz, a w tym scenariuszu nie ma miejsca na fałszywe uśmiechy do byłej żony. To lekcja asertywności, której udzieliła na antenie, pokazując, że w patchworkowej rodzinie granice są równie ważne jak miłość. Jeśli ta historia o braku przebaczenia, żądaniu prawdy i kulisach życia u boku Marcina Hakiela was zaintrygowała, jeśli zastanawiacie się, czy prawda kiedykolwiek ujrzy światło dzienne, zostawcie łapkę w górę. To dla nas sygnał, że chcecie wiedzieć, co naprawdę dzieje się, gdy gasną światła kamer i kończą się uśmiechy na ściankach. Udostępnijcie ten materiał, niech fani dowiedzą się, że prawdziwe dramaty rozgrywają się w życiu, a nie w serialach. I koniecznie, ale to absolutnie koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy śledzić ten konflikt, bo czujemy, że odpowiedź drugiej strony to tylko kwestia czasu. A wy, po czyjej stronie jesteście? Czy Dominika ma rację, żądając prawdy za wszelką cenę i odmawiając udawania, czy powinna odpuścić dla świętego spokoju? Piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym, gorącym materiale.